Siemano widzowie, dzisiaj gramy PvP 1 na 1. Więc przedłużań zaczynamy. Mamy idealne bronie, no to lecimy. Co jest? Dobra, leży. Nie, nie, nie. Dobra, leży. Został. Dobra. O. Hop. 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 Oj. Znaczy nie ma snajper koza. Ale mam pompo koza. Następny poziom. 150 leveli mam już. Muszę sobie wziąć wyciągaczkę. Nie, nie. Jakby co, gram na Xboxie. Więc kurde. Dobra. Leży. Trzeba im wbić do boksa. Kurde. Sobie podstawić tu ścianę, oczywiście. Piu, piu, piu. Leż. A ty spokój, spokój. Czekaj, człowieku. O. Ja mam zbyt dobrego aima, że nie rozgrzewałem. Oj. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Niestety. Lecimy. Dawaj, dawaj, dawaj. Leż, dobra. A! Oj, oj, oj.
O, kurde. Hop, hop, leż. Dobra, leż. Leży. Dobra. Jeszcze 18, jeszcze 8. Siema. Leżymy. Miau. Chodź tu, mały. No. Kurde. No, nie. Przypominam, jak wiecie pod tym filmem 200 lajków, to nagram kolejnego shorta o Fortnite, a jak wbijecie 500, to nagram kolejny film o Fortnite. Więc będę grał, napiszę w komentarzach, co mam grać następnego. Nie będę grał jakiś ten meczów, co tracisz koronkę, bo nie chcę mi zatracić koronki, bo już wygrałem 2 razy z rzędu, więc zajmiemy się do grania. Typeczek. Kurde. O nie, nie mam przeładowanej pompy. Chodź tu, mały. Widać, że umie edytować, ale nie ma ten. Jak to nazywało? Aima. Nie ma aima, ale umie edytować. To ty mały. 2. Cracked. Dead. 4 HP. Szybko. Spokój. Czekaj. Nie, dobra. Kolejna próba. Dobra, lecimy. Oj, oj, oj. To jest jakiś nubek. Nobek. No co my tak uciekamy? Tu. Prależ. No co? Co? Mamy szybki edit. No w sumie ja mam. Boże.
Tu, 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 tu. Jestem może nacony. A! Tylko nie zmieniło mi się. O! Tiak, tiak, tiak. Nie! Jest! 1000 HP miał. No, oj. Wiadomo, jeszcze na wyciągaczkę. A kod do tej mapy, co wybierzecie, dawajcie w komentarzach. Jak macie swój komentarz, to też dawajcie kod do mapy. To jest mój pierwszy film. A! Odwrót, odwrót. A, nie, nie, nie. Nie. Oj, ja miałem ammo. Ty, ty, ty. Oj, ty nobie. Ej, to nie jest nob. W sumie gracz? Nie, bo mi pomaga inny gracz. Dobra. No nie. Tak jestem. No tak, to jakie? Dobra, lecimy. Muszę sobie jedno zmienić. Miau. To nie wiem, skąd to mam. Może to muszę wyrzucić. Za to czy za to? Za to. Dobra. Albo nie, poczekaj. Mam. Okej, gdzie to było? Gdzie to było? Dobra. Panie chłopczyku. Dobra. Ja zabijam, nie ty. Miau. Przepraszam, że tak długo nie nagrywałem shortów.
Ale wybaczycie mi na 100%. Ale błagam, chociaż zostawcie łapkę. Robię wam edita. Dla widza. Proszę. Edit był. Chociaż zostawcie łapkę. Proszę. I suba na moim kanale. Ujujuj. Siema. Miau. O ty. O ty mały. 8 HP. Nie. Muszę szybciej mu zadać. Już mam mi 8 HP. Może mi 7. Tu typek. Ja chcę na tobie. Ja chcę na tobie. Tu. Niech mi zadał. Ale leżę. Ja bo nic nie mam. Chodź tu. O nie, no wiedziałem. Dobra. Lecimy. Tu, tu, tu. Nie. Siema, ale pan... Pani nie mam, bo mi się spalił dom. A! Mama nie była na mnie zła. Oj, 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 oj. Mogę wam robić edita, żebyśmy zostawili na moim kanale suba po prostu. Muszę chyba wyrzucić. Tak samo jak Jacob. Ale podwójnego edita za suba na moim kanale. Nie, nie, poczekaj! No nie. Czy da się mi coś w końcu zrobić w spokoju? Tam się będę budował. Dawaj to tu. No i dobra, lecimy. Błagam, to będzie za subika na moim kanale. Możecie mi zostawić? Postaram się. Na padzie gram, tu mnie ciężej edytować, dlatego mam szybki edit włączony. Wszystko wymierzone na milimetr. Na przykład teraz za chwilę zginę.
O, na przykład od tej. Oj, oj, oj. Dobra, żartowałem, to nie jaśniej ustawione. No, tak myślałem. Nie. Oj, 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 oj. Nie, nie, nie. Do góry żaż. Nie. Nie no. Wbijamy się do boksa. Dzień dobry. A sobie jestem w boksie. Nie, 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 czekaj. Spokój. Spokój. Spoko loko. To się przeładuję. Czekajcie. To jest moja ulubiona pompa chyba od dziś. Oj. <clears throat> O, ktoś się leczy. Oj, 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 oj. A jest włączony celownik. Dobra, to teraz będzie. Oj, oj, oj. A co my tu robić? To? Siemano. Nie mam za dobrego aima. On mi dał headshot snipes. Dobra. Siema. Zachorowałeś na snajperkorze? Mam tylko nadzieję. No chyba zachorował. Albo nie, chyba mam mamuta. O, siema. Może tak? Siema, no przecież ja ci nic nie mogę zadać. Ty piłaś? Ty piłaś? Nie. No nie. Ta wyciągaczka jest zepsuta. Nie. Nie. Siema. Mam komputera, więc... Dobra, lecimy. Jeszcze raz. Może ich skolapsujemy? No właśnie o to mi chodziło. Do, re, mi, do, fa, sol, la, si, do. Wjeżdżaj do boksa. Oj! Oj! Ten. To. A, matko, bo to nie było moja.
Już za chwilę chyba będziemy kończyć film. O. Jeszcze zabijam kogoś. Tego ogórka muszę zabić. On ma loła. Chodź tu. Chodź tu, nie biegnij. Nie biegnij. A! Zostaję. Low. Zero. Jest, dobra. No to chyba kończymy odcineczek. Dobra, no to pa.